Odmówiłeś autoryzacji dużym nazwiskom, żeby zachować prawdę. Czy jest jakaś rozmowa, która się nie odbyła i żałujesz, że nie dałeś autoryzacji?
Są takie rozmowy, które się nie odbyły i nie żałuję, że dałem autoryzację ze względu na to, że to jest mały świat i jakbym dał jednej dużej osobie, a tam wszyscy mają tak samo duże ego, więc ja nawet jeżeli to byłby postać X razy sto, to postać X razy dziesięć też uważałaby, że jest tak samo dużym, dużą postacią i też chciałaby autoryzacji, więc dawanie autoryzacji jednej osobie powoduje problem z każdą kolejną osobą, która ewentualnie chciałaby autoryzację, więc ja nie mam tego problemu, nawet nie musimy mówić o nazwiskach, bo nie będę cię wrzucał na taką minę, ale byli ludzie, którzy przecież przychodzili do ciebie i mówili, że nie przyjdą do mnie ze względu na to, że nie mieliby autoryzacji.
Mhm. Mhm.
Pamiętasz taką jedną panią chociażby, która...
Tak, ale też wiem, że są też u ciebie w podcaście, są wyjątki, które ty też zrobiłeś na, na swoją zasadę, w której ty też dałeś autoryzację, pomimo...
To komu dałem autoryzację?
<clears throat> Czekaj. Akurat mi się wypięły słuchawki. <laughs>
<laughs> Bo nikomu nie dałem autoryzacji.
Czy to jest pytanie bez miny?
No nie, no komu dałem autoryzację?
<laughs> Nie pamiętam nazwiska.
No bo ja, ja nikomu nie dałem autoryzacji, Cyprian.
Nie wiem. Okej.